Reedycję dedykujemy Mirkowi. Polak w Chicago. Kontrowersyjny reportaż w porywach dokument. Żadna polska i polonijna stacja nie wyraziła zgody na jego emisję. Nazywam się Mariusz Marek Moscicki i zapraszam na tę intelektualną konsumpcję słuchowo-wzrokową. Zobacz też inne nasze produkcje, Spryciarze z Ireną Jarocką i Mateuszem Damięckim i Tego pytania usłyszeć nie chciałam z udziałem Beaty Tyszkiewicz i Radosława Pazury, a także najnowszą serię Nasz Człowiek w Los Angeles. Linki w opisie.
W poprzednim odcinku.
To, że ktoś wyskoczy na, na, na krótkich falach radiowych i zacznie drzeć się do mikrofonu, wcale nie robi z niego dziennikarza.
Nie może się pochwalić ta nasza polska telewizja jakimkolwiek profesjonalnym poziomem.
Bez zębów Andrzej, z zębami Andrew. Bez zębów Baśka, z zębami Barbara.
W ogóle była bardziej atmosfera swojska i przyjacielska dwadzieścia lat temu między poszczególnymi programami. Może dlatego, że my, był to początek. Ci młodzi redaktorzy, często i koledzy, byli jak gdyby może nie tak pazerni na pieniądze jak dzisiaj.
Radio robi dobrą robotę, mogłoby robić lepszą. Oczywiście, że tak. Niektórych audycji nie da się słuchać w moim mniemaniu.
No, od tamtej pory już nie słucham Polskiego Radia.
Polonijne gazety. Wieść niesie, iż listy od czytelników w programie pisane są przez redaktorów tej gazety, zaś Monitor poświęca za dużo miejsca na darmową promocję amerykańskich gwiazd, zamiast promować na przykład polonijnych młodych twórców. Inni nie mają nic do zarzucenia owym gazetom. Najstarszym polonijnym pismem w Chicago jest Dziennik Związkowy. Dla jednych jest to cenne źródło informacji, miejsce z ogłoszeniami o pracę oraz felietonami. I znów nieprzychylni twierdzą, iż owe felietony nie dość, że im daleko do tego, by mówić o nich profesjonalne, to giną pośród reklam i cudzych artykułów przepisywanych notorycznie z internetu.
Inni zaś bronią tej stuletniej gazety, twierdząc, że gdyby nie te właśnie artykuły i felietony, gazeta składałaby się tylko z samych reklam. A co sądzą o polonijnej prasie ich czytelnicy?
Oczywiście, że przelatuję prasę, ogłoszenia. Głównie interesuje mnie sekcja ludzi szukających pracy, no bo akurat mam taką szansę, że mogę zatrudnić ludzi, prawda? Ale jakieś wydarzenia kulturalne tak. Obserwuję, że poszerzyły się, większy jest ten dziennik, jest różne działy, to wszystko, nie? Ale jest taki sam jak gdyby, jest taki sam. Nic się tam specjalnie nie zmienia. Poza tym, że więcej się dzieje w życiu Polonii i ta prasa donosi.
To nie jest ten świat. Mnie, ten, mnie akurat świat informacji nie interesuje jako takich, no nie? Polityczne tym bardziej, szczególnie polityczne. Reklamy, jakieś pierdoły, wiesz, no chyba, że naprawdę coś potrzebuję, no to wtedy sięgam, wiesz, i, i wertuję i sprawdzam na internecie w, w, w katalogach. Nie, nie.
Dziennik Związkowy jest to bardzo, bardzo dobre czasopismo dla tych, co szukają pracy. A reszta to <laughs> wiesz, co można zrobić. Grilla podpalić albo, nie wiem, do toalety iść z tą gazetą i jak ci, jak ci, no nie wiem, no chce się coś poczytać ciekawego, to znaczy typu ogłoszenia, jak, jak znaleźć ciekawą osobę do towarzystwa. Ostatnio znalazłem taki ciekawy artykuł, nie czekaj, zadzwoń, był podany numer telefonu. No i zadzwoniłem, okazało się, że jakaś dziewczyna, która szuka yy, chyba sponsora. <laughs> No i do, te, do tego są polonijne media, polonijna yy, gazeta, no same ogłoszenia i no nic interesującego, nic. Wolę sobie kupić, nie wiem, jakieś amerykańskie czasopismo, gdzie są obrazki.
I aby odreagować te pomówienia, znana chicagowska para wystąpiła w tym oto materiale filmowym.
Poznajcie Julkę i Robsona. Julka uwielbia wczytywać się w program telewizyjny. Jeśli coś ją ominie w internecie, to w tydzień później żywcem przedrukowane znajdzie w swojej ulubionej gazecie. Robson lubi się zrelaksować przy dobrej literaturze. Jeśli zabraknie papieru, Robson ma zawsze na to radę. Papier z programu jak aksamit, niezastąpiony i jedyny w swoim rodzaju. Czytaj z nami program telewizyjny. Bądź na czasie, nawet w tydzień później.
Według prawa można korzystać z cudzych artykułów pod warunkiem, że gazeta, która je wykorzystuje, nie czerpie z tego korzyści majątkowych, a zatem nie pobiera opłaty za sprzedaż swojej gazety. W Polsce prawo to jest mniej lub bardziej egzekwowane. Jeżeli chodzi o polonijne gazety, jest z tym już nieco gorzej.
Polonijne media i plagiat. Plagiat to już, widzisz, to już wychodzi poza ramy obciachu i wstydu dla Polaka, że nie potrafi zatrudnić po prostu człowieka, który napisze kon- konkretny artykuł. To nie musi być dziennikarz, to może być zwykła osoba, która ma ochotę na, podzielić się swoimi, e, swoją perspektywą na świat, e, świat oblicza Polonii w Chicago, czy jakikolwiek inny i ma ochotę napisać artykuł. To już nie jest obciach i wstyd, ale to jest przede wszystkim przestępstwo. I wydaje mi się, że e, w tym momencie ten obciach już ura- urasta do rangi takiego wstydu, że naprawdę ciężko jest powiedzieć, już brakuje ci słów, żeby się wypowiedzieć o Polonii dobrze, skoro nawet nie potrafimy napisać własnego artykułu, tylko rżniemy z internetu jak leci, żeby tylko gazeta szła wydać, żeby ją wydać i żeby zgarnąć na to pieniądze, za to pieniądze.
Uważam, że takie rzeczy powinny być yy, yy, dograne, przede wszystkim ustalone, choćby powinno się zapytać o zgodę, prawda, twórców tych artykułów, no bo jednak jest to praca, którą ktoś wykonuje gdzieś tam w Polsce czy gdziekolwiek indziej i wiesz, yy, kopiowanie tego po prostu i być może nawet podpisywanie się pod tym, no jest jak najbardziej, jak najbardziej nie, niewskazane i w pewien sposób też nie, nieetyczne.
Co niektórzy redaktorzy ściągają artykuły i przerabiają je. Gdzie też powinno to być surowo karane. To jest okradanie innych y, poloni- polskich mediów y, z informacji. Ktoś poświęcił na to dużo pieniędzy, na zrobienie jakiegoś tam artykułu. No po prostu jakiś tam, nie wiem, Czesiek czy tam Mietek zrobią to samo, poprzerabiają troszkę tam, nie wiem, powiedzmy w artykule jakimś yy, z gazety parę zdań i myślą, że są, nie wiem, wielkimi redaktorami jakiegoś tam czasopisma polonijnego.
I nie powinno tak być, nie powinno tak być. Ale może jeżeli byśmy mieli jakąś inną konkurencję, jeżeli by były inne tygodniki, inne, wiesz, gazety takie zwykłe, codzienne, to może byłoby to lepsze. Jeżeli ktoś by się wreszcie wziął za to, może ktoś, z, kto ma zasoby finansowe, jak na przykład ktoś z właśnie ciepłego kręgu Starej Polonii, powiedziałby temu wreszcie stop i wiesz, dał nam fundusze na to, żeby kształcić, bądź też dać pracę tym, tym młodym Polakom, którzy, którzy chcieliby zmienić oblicze polskich mediów w Chicago.
Niestety, okradanie z własności intelektualnej nie jest niczym nowym. W niektórych sklepach można kupić podrabiane płyty z filmami i muzyką.
Niektóre polonijne wypożyczalnie posiadają setki taśm i płyt D V D z serialami i programami polskimi. Z ukrytą kamerą zawitaliśmy do jednej z nich. Okazało się, że posiadają nielegalną kopię filmu Polak w Chicago, część pierwsza.
Dobry.
Film jest taki.
Polak w Chicago.
Mhm.
Okej. A ten, bo wie pani co? Jest taki mały problem, bo skąd y, u was się wzięła taka y, kopia po prostu?
Ja biorę z wypożyczalni wszystkie filmy. Ja nic nie robię.
A to od jakiejś innej wypożyczalni?
Tak.
Okej.
Ja sama nic nie robię, bo ja nawet nie, nie tego. Wie pan, naprawdę nigdy nie było takiego, po prostu takiej sytuacji, no.
Problemu.
Nie było takiego problemu, bo nawet ja mówię panu, że się nie znam, bo e, jak oni tam to załatwiają, jak oni, skąd on bierze, skąd, bo on też skądś tam bierze, nie? Może on akurat z tej wypożyczalni bierze, co, co, co mogłaby, mógł brać, no ja nie wiem, naprawdę nie wiem, bo ja wiem, że on skądś z Chicago bierze też. Ostatnio to takie, i tak to wszystko idzie, jak wie pan, te biznesy, szczególnie, szczególnie wypożyczalnie, to już tragedia w tej chwili.
Tak.
Nie wiem, wszyscy oglądają to na internetach, wszystkie filmy i tak samo i nie wiem, tak, tak porobili. I Polak w Chicago oglądają wszystko. Jeszcze ciacho nie ma, dzisiaj przychodzi, przychodzi klient i mówi, że on już na internecie to ogląda. No. Jak to jest? Jak to ściągają z internetu? Nie wiem.
Przed każdym filmem amerykańskim jest napisane, że nie można robić kopii.
Ja rozumiem.
Można mieć jedną i wypożyczać, można sobie zrobić duplikat i sobie wypożyczać, a tak to jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów ten i pięć y, lat w pierdlu przez takie głupoty. Ja wiem, że jest coś takiego jak wypoży- pomiędzy wypożyczalniami, a jeżeli ktoś tutaj robił i jest studio, które tutaj robiło, no to to już jest poniżej pasa po prostu.
Aha.
Wypożyczalnie sobie między sobą robią i zarabiają pieniądze na tym, to nie, tak nie powinno być.
Jednemu nie wypłacą jego ciężko zarobionych pieniędzy, drugiemu ukradną artykuł, a trzeciemu film i będą jeszcze go wypożyczać, czerpiąc z tego dochód. Czas, by odpocząć od tego wszystkiego. Jezioro Michigan. W wolnym czasie Polonusi lubią wybrać się w to miejsce. Można wygrzewać się na plaży lub wskoczyć na łódkę. Dzięki naszemu koledze Borysowi i jego mamie mieliśmy okazję bliżej przypatrzeć się okolicy i ludziom odpoczywającym nad brzegiem jeziora.
Dla tych lubiących ekstremalne wyzwania najlepszym będzie spływ. Zawitaliśmy zatem do rezerwatu Indian w stanie Wisconsin. Wyprawa została zorganizowana przez Mirka, jednego z najlepszych organizatorów wypadów poza miasto.
No, idziemy do naszych przyjaciół Indian i wożą nas w górę rzeki autobusikami. Proszę bardzo. Tu nie byłem, ostatni raz osiem lat temu byłem z dobrą kampanią. Pod prąd jedziemy tak jak należy. Tu jest rezerwat, to są inne zwyczaje. U nas to zezwierzęcenie, policjant cię złapie, nie wiadomo za co, a tu widzisz. Panie kierowca, proszę bardzo.
Oh, I'm good, man.
A, to, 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 next, next step, next step.
Right, so we passed over here.
I za dziesięć minut będziemy drugi raz, to następne dwa łyki. Re, rezerwat to jest rezerwat indiański.
Yeah, probably about the reservation up here.
Tutaj mamy Wolf River.
Probably about twelve miles up.
Wiozą nas w górę rzeki cztery godziny, no nie cztery, bo ten short wzięliśmy, dwie godziny będziemy płynęli w dół rzeki.
You, you know where that Wild Wolf Inn is on the right there, yeah.
Nasi, słuchaj, to, to, to co ci wezmą? Deep Lake, e, jezio, jezio, jeziorko białostockie, żeby tam, słuchaj, jak prosiaki pijani leżą w krzakach.
This way here. Russian, I also back to casino too. That casino down there, yeah, they got that down there.
A te żony już nie wiedzą, co sobie z nimi, z nimi zrobić i tylko Amerykanie się śmieją. Chyba lep, lep, lepszy taki trip dla Polonii. Tu jest prawdziwa Ameryka. Much, much, much better. Last time, last time. Better, last time.
Last time, yeah.
Last time. Good stuff.
Last time before.
Ralph, Ralph is expert.
The one before last.
Polish, Polish vodka, I get him. Nie można więcej dawać, bo prowadzi, wiesz. No, nie można, wiesz, kierowca prowadzi, to broń, Panie Boże, tylko wiesz, tak.
Bez porogu, bez pasów jedziemy.
Bez pasów, a kto tu pasów używa? Tu rezerwat indiański, to wolny kraj. Jakie pasy? Kto tu pasy stosuje? Na koniach w pasach jeździli.
No właśnie.
Rezerwat.
O, taka droga to mi się podoba. Przypomina mi te, prawda, wioski, te rodzinne miejsca podczęstochowskie.
Tak.
Mirek i Ryszard to ekipa nie do zdarcia. Tygodnie przygotowań do wielkiego spływu. Niczym zawodowcy gotowi są stawić czoła największemu wyzwaniu – naturze. No może nie był to największy spad, ale i tak dziarscy z nich zawodnicy. Spływ z początku wydawał się łatwy do przebycia. Jednak śliskie kamienie i czterogodzinne wiosłowanie może przysporzyć trudności nawet najlepszym. Zmęczenie nie jest ich sprzymierzeńcem. Ale oni to wiedzą. Nie są tu pierwszy raz. Ugrząść zdarza się nawet najlepszym.
Wreszcie udało się. Po kilkuminutowej szarpaninie Mirek, Rysiek i bliżej niezidentyfikowana niewiasta dobrnęli do końca. Na szczęście wszyscy wyszli z tego cało. Nasza ekipa była pierwsza, żeby przeprowadzić z nimi wywiad.
Jak tam przeżycia?
Mało, że się nie utopiła. Nic, idziemy do wodza.
Jednak to, co piękne, kiedyś skończyć się musi. Ostatni łyk oranżady z wodzem i czas pożegnać się i wracać na stare pielesze. Czym spowodowana jest migracja ludzi na przedmieścia Chicago?
Słuchaj, ucieczka z, Jako- z Jackowa już kompletnie nie jest w modzie. Przecież w momencie, kiedy była najgorszy moment do tego, żeby się wyprowadzać z Trójkąta Polonijnego i sprzedawać tam nieruchomości, to właśnie wtedy Polacy je sprzedali i uciekli. I w momencie, kiedy się wyprowadzili, to te nieruchomości nagle stały się bardzo drogie. Tak? Czyli coś kosztowało sto tysięcy, kosztuje teraz milion. No, więc Jackowo. My teraz się wyprowadzamy z Jackowa i uciekamy na przedmieścia, czyli do naszego raju niby amerykańskiego, tak? Pierwsze pytanie, jakie ja zadałem, przyjeżdżając do Chicago mojemu bratu. W którą stronę jest miasto? W którą stronę jest miasto? Drogi bracie, w którą stronę jest miasto? No i okazało się, że nie ma miasta. Brat powiedział, że jesteśmy na przedmieściach, ale później się okazało, że ja taką miałem nadzieję, że jesteśmy na przedmieściach, dlatego te wszystkie domy są takie tekturowe, dlatego to tak wygląda. Bo wiesz, naoglądałem się taksówkarza w Polsce, rozumiesz?
Tak, tak.
Pocztówki dostawałem z Chicago, to wieżowce były. I wydawało mi się, że jest wszystko dwadzieścia cztery godziny otwarte, że są fajne kluby, restauracje, że są ludzie na ulicach, że są te stragany na ulicach, że się coś dzieje. Tak jak w Berlinie Zachodnim na przykład. A w naszych polonijnych dzielnicach się kompletnie nic nie dzieje. No przecież wyjdziesz o godzinie dziesiątej wieczorem, no to tam nie ma nikogo, nawet nie ma od kogo w łeb tak zwany dostać. Rozumiesz? Więc ja bym się kompletnie nie wyprowadzał z Chicago. Wyprowadzka na przedmieścia teraz? Do czego? Do domów za milion dolarów, których nikt nie chce kupować? Są ludzie, którzy chcą mieszkać, wiesz, na przedmieściach, być może dlatego, bo szukają spokoju, bo szukają, wiesz, dla dzieci yy, lepszego miejsca, lepszej szkoły. Nie ma w tym nic złego. Oczywiście masz stałą pracę, jesteś ustatkowany, masz siedemdziesiąt trzy lata, możesz mieszkać na przedmieściach. Cała reszta mieszka w Nowym Jorku i w Chicago, powiedzmy gdzieś tutaj w downtown, czy tam w Wicker Park, w okolicach tutaj różnych.
Jest to przyczyna kulturowa. To znaczy tak, e, wiadomo, że Stany Zjednoczone przeżywają, można powiedzieć, swojego rodzaju oblężenie e, Oblężenie czy, czy, czy du- bardzo dużą migrację osób z, z, z południa, czyli, czyli Meksykanów. No i te osoby znaczy, osiedlają się w dzielnicach, które kiedyś były uważane za dzielnice typowo polskie, jak na przykład Jackowo. Yy, przyznam się, że pierwszym miejscem po, po przylocie do Ameryki właśnie było Jackowo, gdzie mieszkałem przez rok. Wtedy jeszcze, no, no nie było to tak dawno, ale wtedy jeszcze y, tej Polonii było tam trochę, natomiast z tego co słyszę jest jej coraz mniej. Y, natomiast wprowadza się coraz więcej, y, wiesz, osób, Meksykanów, y, osób z Puerto Rico i tak dalej, i tak dalej, z różnych takich y, innych, y, kulturowo zupełnie obcych im narodów. A my, że po prostu, wiesz, nie lubimy, nie lubimy, znaczy nie lubimy tych pewnych zachowań, co nie znaczy, że, że po prostu one nam przeszkadzają, wiesz, no bo jeżeli ja śpię i wiesz, o piątej rano przyjeżdża ktoś i klaksonem wszystkich budzi na przykład, albo gra bardzo głośno meksykańska muzyka, co wiesz, w ich kulturze może jest normalne, wiesz, oni się wszyscy cieszą i oni to tak, wiesz, nie mają z tym problemu żadnych, natomiast nam to przeszkadza i wyprowadzamy się z takich miejsc.
Mi się wydaje, że brakuje nam tej przestrzeni z Polski, um, zwłaszcza dla tych ludzi, którzy są ze wsi. Osobiście sama jestem ze wsi, więc ciężko mi było się przyzwyczaić do, do miasta, do, do tego codziennego ruchu, więc dla ludzi, którzy migrują z miasta, z Chicago na przedmieścia, mi się wydaje, wydaje, że to jest tylko robione dla komfortu, y, tego, że mogą mieć y, ogródek, czy mogą kwiatki posadzić wokoło domu, co my naprawdę lubimy robić i umiemy y, zadbać o swoje domy, więc mi się wydaje, że tylko dlatego.
Trudno mi jest powiedzieć. Myślę, że na pewno większość z nas, którzy tutaj jesteśmy, nie pochodzimy z dużych miast. Więc myślę, że jednym z powodów jest to, żeby mieć kawałek ogródka, że można było sobie pomidory posadzić, żeby można było... Na, na przedmieściach są większe działki. Do pewnego stopnia jest to chyba spowodowane również szkołami, co niestety nie zawsze się sprawdza. Ja nie mówię, że szkoły chicagowskie są lepsze, ale nie mówię, że na przedmieściach są dużo lepsze.
Natomiast sama polska dzielnica Jackowo czy Belmont Central, jak pytasz, no Jackowo to już tak, tak, tak naprawdę troszeczkę polską dzielnicą już nie jest, bo, bo, no bo, no bo jednak napływ ludności meksykańskiej i tak dalej spowodował, że ta polskość gdzieś tam zanika. Natomiast Belmont i Central, wiesz, czy, czy, czym, czym te miejsca się wyróżniają? No i są tam polskie restauracje, są polskie kluby, są polskie sklepy. Wyprowadzamy się na przedmieścia, bo są one spokojniejsze. Poza tym jeszcze druga rzecz chyba wiąże się z tym, że Z, no po prostu roz, roz, jako Polonia rozwijamy się w pewien sposób, yy, również finansowo i wiesz, no, wiąże się to z pewnym awansem finansowym, czyli zarabiając lepsze pieniądze, gdzieś tam dostając może lepszą pracę, a może po prostu oszczędzając więcej pieniędzy, jesteśmy w stanie sobie, wiesz, zapewnić lepsze mieszkanie za może troszkę większe pieniądze, ale w jakiejś lepszej dzielnicy. Myślę, że, że to jest naturalny ruch i, i, i właściwie, wiesz, na, na całym świecie obserwowane jest, że wraz ze wzrostem dobrobytu, prawda, jakiejś grupy społecznej, ta grupa jednak e, osiedla się poza, poza centrum, gdzieś na obrzeżach, tworząc jakieś takie bezpieczniejsze, można powiedzieć, e, w cudzysłowie lepsze, lepsze osiedla.
Polska Szkoła Sobotnia. Często szkoły zlokalizowane są przy parafiach. Dzieci uczą się historii i języka polskiego w Chicago i na przedmieściach.
Bardzo trudno jest zapanować nad dziećmi, które są rozhukane troszkę, delikatnie mówiąc. Ja pracuję jeden do jednego, więc jestem w stanie sobie z tym poradzić. Natomiast jeżeli mamy grupę kilkanaścioro dzieci, z których jedno się śmieje, drugie nie rozumie, a trzecie coś jeszcze, jedyna rada po prostu rozmawiać z dziećmi, a nie wydawać im polecenia. Bo większość z nas wydaje dzieciom polecenia. Zrób to, zrób tamto, nie rób tego, nie wchodź tam, nie wychodź tam. Nie traktujemy dzieci jak ludzi, przepraszam, że to powiem, ale najczęściej tak jest. Dziecko to nie jest nasza własność, tylko jest to ktoś, kto przy nas ma wyrosnąć, nauczyć się. I tutaj nie można zwalić niczego na szkołę polską, mimo że nauczycielki, przypuszczam, że czasami pozostawiają wiele do życzenia. Żeby być nauczycielem, trzeba kochać ten zawód. Żeby uczyć, trzeba, trzeba mieć dużą wiedzę. Jeżeli ktoś pracuje cały tydzień na sprzątaniu i potem idzie, jest nauczycielem z matematyki w szkole w Polsce, przyjeżdża tutaj i uczy historii, no to jest dosyć trudno takiej osobie przekazać i jak gdyby za, zarazić tym, żeby dziecko, żeby dziecko się uczyło, żeby dalej szukało.
W kolejnym odcinku.
Jak przyjechałem do Stanów Zjednoczonych, to w ogóle, wiesz, ktoś mi powiedział, żebym po polsku się przypadkiem na ulicy nie odzywał, bo to jest wstyd.
Cała Ameryka jest taka trochę, delikatnie mówiąc, kiczowata. Wiesz, jeżeli, jeżeli pojedzie się do Europy i spojrzy się, czy choćby na wystawy sklepowe, to, to po prostu widać kulturę.
Tymi osobami bezdomnymi nie są Amerykanie, nie są Meksycy, tylko są Polacy.
Czy Polak to brzmi dumnie? Dla mnie osobiście tak.
Przyszłość Polonii zwykle jest taka przyszłość, jak wychowaliśmy pokolenie, prawda?
I marzy mi się, żeby powąchać jeszcze raz tę samą trawę, tam gdzie biegałem jako no, kilkuletni chłopak.
Muszę kąty poznać, wiesz? Wiesz, no, no nie chwaląc się, jestem inteligentnym facetem, wiesz? Ale poznanie dla mojego intelektu, poznanie kątów, wiesz, to już nie są te kąty, Marek, które były dwadzieścia lat temu.
Lubisz oglądać filmy? Zostań jurorem festiwalu filmowego w Los Angeles. Oglądaj filmy online. Wybieraj najlepsze do projekcji. Masz firmę, serwis lub usługi? Zostań sponsorem festiwalu filmowego lub kolejnej produkcji filmowej z realizacją w Hollywood. Możliwość umieszczenia produktów w filmie, tak zwany product placement. Zobacz też inne nasze produkcje Spryciarze z Ireną Jarocką i Mateuszem Damięckim i Tego pytania usłyszeć nie chciałam z udziałem Beaty Tyszkiewicz i Radosława Pazury, a także najnowszą serię Nasz Człowiek w Los Angeles. Szczegóły i linki do naszych innych produkcji w opisie.